No, cześć. Witam Was znowu ja, Mopek kropka P L, i dziś y, zrobimy ten. Będziecie mogli y, dołączyć do mojego klubu. Tak, do, do klubu dla widzów. Wiecie, dziś na odcinku wbiłem Shelly. Na dzisiejszym odcineczku. No. I podam wam, znaczy, yy, będziecie mogli dołączyć do mojego klubu. On jest na razie otwarty, ale no już nie jest. Oj mi jaka szkoda. Yy, no. Ale będzie to ten klub dla każdego mojego widza dostępny. Mm, nie będę do- dawać linku, nie będę dawać nic w opisie, tylko możecie teraz ten mieć mnie po prostu w znajomych. Wiecie, o właśnie tu. Widzicie, jaki jest Twój, mój kod I D? No to to tutaj wpiszcie i dodaj do znajomych. Jak dodacie mnie do znajomych i wyślecie zaproszenie do klubu, no to ja je będę mógł przyjąć. Taki deal? Dobry deal? No. Albo możecie wyszukać ten klub. Nie wiem. Jeśli chcecie mieć z, z mnie z, z znajomych i będę mógł z wami pograć gierki, no to lepiej by było, gdybyście mieli znajomych. Dobra, yy, ten. O. Nie, nie, nie to. O. No i teraz sobie wpisujcie ten kod. Możecie zatrzymać ten filmik yy, właśnie w tym momencie, żeby wpisać ten kod właśnie o w tym miejscu. Mój kod I D, o tu. Hashtag G E O V P dwa L G. No. Więc tutaj właśnie cię mogli, ja tutaj będę czekać i będziemy mogli sobie pograć. No.
Jak już to wpiszecie, no to wpiszcie, ja będę mógł czekać. No, na razie mam brak zaproszeń do znajomych. Czekam na wasze zaproszenia. Oczywiście mm, dajcie suba i lajka, bo ja wszystko, bo ja widzę jak wy z, ten dos, mm, by to powiedzieć, zostawiacie, czy zostawiacie suba, czy nie zostawiacie suba i łapkę też tak widzę. Więc radzę zostawić, bo inaczej nie. I podajcie swój nick może w komentarzach. No. I ja się z wami będę w sumie żegnać. Tak chciałam wam powiedzieć o tym właśnie i siemaneczko. Wbijajcie do klubu Leon. Jestem tutaj z moim kolegą. <laughs> Sam się nazywam kolega, więc no. Pa, pa.